Przed nami piąty odcinek dziesiątego sezonu serialu O mnie się nie martw. Tym razem Marcin wda się w bójkę. Ponadto na horyzoncie pojawi się kobieta, która może namieszać w jego życiu. Sprawdźcie, co wydarzy się w sto dwudziestym drugim odcinku O mnie się nie martw. W piątym odcinku dziesiątego sezonu O mnie się nie martw Sylwia, Aleksandra Adamska, w asyście Kostka, Mateusz Bieryt, staje jako pełnomocnik w sądzie rodzinnym w prostej z pozoru sprawie o zezwolenie na małżeństwo nieletniej, która spodziewa się dziecka. Zgodziła się przyjąć tę sprawę ze względu na swoją matkę. Grażyna z kolei próbuje w ten sposób pomóc swojej córce chrzestnej, której matka, daleka kuzynka Grażyny, nie chce dopuścić do małżeństwa córki z zupełnie irracjonalnych powodów. Tymczasem sprawa, w której Marcin, Stefan Pawłowski, podjął interwencję mimo wątpliwości Kaśki, przyjmuje nieoczekiwany obrót i Marcin jest zmuszony wdać się w bójkę. Również Oliwka bojowo wkracza w nie swoje problemy. Nic dziwnego, że nowa wychowawczyni Oliwki, Danka, z dużym dystansem wita krewkiego ojczyma krewkiej uczennicy. Zwłaszcza że Marcin ma zasadnicze zastrzeżenia do jakości jej przygotowania pedagogicznego. Krzysiek, Paweł Domagała, burzy się na wiadomość o tym, że Sylwia chodzi na psychoterapię. Do Sylwii zaczyna docierać, że Paweł, Marcin Korcz, może mieć rację. Tymczasem Paweł zaczyna podejrzewać, że ostentacyjnie prawdomówna Maria, Anna Maria Jarosik-Tomala, żyje w kłamstwie, a Maria z rozbawieniem słucha nieustannych dyskusji Kostka i Karoliny, Karolina Bacia, na temat menturów. Sama żyje dużo ciekawszym życiem. Tak przynajmniej uważa.